Cześć, witam na kanale infouprawa. W tym filmiku dowiesz się, jak i kiedy sadzić słoneczniki. Nie, nie siać. Tak, sadzić, bo robię rozsady słonecznika. Posadź słonecznik najlepiej na stanowisku słonecznym. Dobrze, jakby miejsce było osłonięte od wiatru. Może być też jednak półcień, ale z reguły zbiory będą mniejsze. Polecana gleba to żyzna, próchnicza o pH 6 do 7,5. Roślina urośnie na wielu zwykłych glebach, ale warto zadbać o jakość gleby, dodając na przykład obornik czy też kompost. Uprawa słonecznika w pierwszym, drugim roku po oborniku. Jeśli chcecie szybko, punktowo poprawić jakość gleby, to polecam wykopać dołek i wsypać tam dobrej jakości ziemi uniwersalnej, czy też podłoże do warzyw. Można to zrobić wcześniej albo bezpośrednio przed posadzeniem rośliny. Polecam również dać z jedną, dwie garści obornika granulowanego pod korzeń. To znaczy dać obornik, zasypać go z 1-2 cm warstwą ziemi i dopiero dać na to sadzonkę. Ja używam obornik granulowany bydlęcy, ewentualnie kurzy. Sadzenie rozsady do gruntu tak od końca kwietnia. Bezpiecznie od maja. Oczywiście można też zaryzykować z 2-3 tygodnie wcześniej, ale jest ryzyko większe niepowodzenia uprawy. Rozstaw co 40-50 cm w rzędzie, co 60-80 cm między rzędami. Po posadzeniu należy roślinę podlać. Dobre sąsiedztwo, ogórek. Złe sąsiedztwo, ziemniak. Oto inne podstawy na temat uprawy słonecznika. Podlewanie tak, aby gleba była lekko wilgotna. Oprócz uprawy gruntowej rośliny można uprawiać również w pojemnikach. Większe słoneczniki przy dużych wiatrach lub mocnych deszczach mogą się przewracać. Warto użyć jakiejś podpory, np. palika. Przykładowe choroby i szkodniki. Mączlik, mączniak, miniarka, mszyca, szara pleśń, wciornastek, zgnilizna. Rośliny lubią też jeść ślimaki. Na koniec chciałbym Was zaprosić do obejrzenia filmiku informacyjnego o uprawie słonecznika. Link do tego filmiku będzie w opisie lub można teraz kliknąć na obrazek znajdujący się na filmie. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału. Pozdrawiam.